Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkie osoby spod znaku byka. Ascendent Księżyc Wenus, znak wedyjski. Kochani, sprawdzajcie, zachęcam. Zapraszam Was na horoskop na luty. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą sytuację, jakie jest nastawienie, czynniki zewnętrzne, to co przychodzi z zewnątrz, jakie są nadzieje lub obawy, jaki rezultat tej sytuacji. Zapytamy też o główną energię kart wyroczni róży i o przesłanie na luty. Ok, wszystkie osoby spod znaku byka. Horoskop na luty dla Was. Sprawdzamy główną energię, główny temat. Wasza sytuacja na luty. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Teraźniejszość. Najbliższa przyszłość. Wasze nastawienie do tej sprawy. Ok, dwie karty. Czynniki zewnętrzne. Nadzieje lub obawy. I rezultat. Też dwie karty. No, coś, tarot Wam chce coś powiedzieć ważnego. Tak myślę. Zobaczymy, jakie przesłanie na luty. I zaczynamy, drogie byki. Święty Graal. Zakończ nieustanne poszukiwania. Zakończ nieustanne poszukiwania. Wewnętrzna wyprawa. To tutaj w lutym może się okazać, że, że faktycznie, że szukacie hmm, czegoś, co już macie. Może tak być, kochani. Dosłownie, że szukacie czegoś, co już macie. Że to wszystko jest, to może być tak, że po prostu to już macie, czego poszukujecie, ale że to wszystko jest w was. Czego szukacie na przykład na zewnątrz. To wszystko jest w was. To jest dobra energia. I myślę, że ważne, ważna, ten miesiąc będzie naprawdę ważny, taki przełomowy dla was. Zobaczymy sytuację. Trójka pentakli. Rób to, co kochasz. Ale też pamiętaj o godnej zapłacie za twoją pracę. Dobra współpraca z innymi, doskonała reputacja. No to jest taka sytuacja, żeby się zająć tym, co, co naprawdę Wam wychodzi lub co naprawdę potrafi, potraficie zrobić, co lubicie robić. Ta trójka pentakli, żeby nie dać się też jakoś tak wyautować z jakiejś sytuacji, tak mi też przyszło do głowy.
Żeby, żebyście byli w tym, co robicie dobrze, żebyście byli bardziej liderem niż kimś, kto na przykład dołącza do jakiejś grupy. Jeżeli szukacie pracy albo chcecie na przykład coś robić, to, to jeżeli to wycho- żebyście, i tak pewnie będziecie robić, żebyście wychodzili z pozycji takiej, ja szukam pracy, ale nie biorę wszystkiego, co, co każdy mi zaproponuje, czyli na przykład rozmawiacie z szefem i ten szef mówi, że słuchaj, takie są warunki, takie, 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 ale skoro szukasz pracy, pewnie nie masz, to się zgodzisz. Tylko właśnie wejść w tą rolę, że to ja do Was dołączam, ale mam takie doświadczenie, potrafię to robić i chcę godną zapłatę i też cenię swój czas, cenię siebie, swoją wartość, ponieważ to ja wkładam swoją pracę w Waszą na przykład firmę, w to, co robimy razem, swoje umiejętności, siebie, to jaką jestem osobą. Trójka pentakli. Tutaj też przy tej energii to jest, słuchajcie, taka, taka Wasza postawa, że y, mogę też robić to sama, czyli możecie robić to we współpracy z kimś, ale to bardziej ci ludzie współpracują z Wami, niż Wy dołączacie właśnie do kogoś. Jakie przeszkody? Słońce. Słońce jako przeszkoda. Czas ogromnej radości i sukcesu. Plany, które doskonale się udają. I to jest na przeszkodzie. Na przeszkodzie słońce to może mówić o tym, że, że jest coś, czego nie dostrzegacie, bo albo Was oślepia ten pomysł, żeby właśnie, żeby być liderem, żeby, żeby to właśnie, tak jak mówiłam tutaj, że to ktoś do Was dołącza, że Wy dajecie siebie jakiemuś zespołowi, a nie odwrotnie. I to jest na przeszkodzie, że tutaj Was tak jakby coś albo oślepia, albo żeby Was nie oślepiła y, własna wiara taka ogromna w swoje umiejętności. Rydwan. Dziewiątka mieczy. Na przeszkodzie może być to, kochani, że widzicie tak jakby sam początek tej sytuacji, czyli dogadujecie się z kimś w tym sensie na przykład zawodowo, albo gdzieś jakoś z partnerem na przykład, czy z kimś dogadujecie się i żeby was nie oślepił ten sukces, czyli ktoś na przykład widzi to, że faktycznie macie umiejętności, macie doświadczenie i ktoś się godzi na wasze warunki i to jest, jest rydwan i dziewiątka mieczy, bo, bo to jest dopiero pierwszy krok. To jest na przykład to jest to, że podpisujecie kontrakt, a dopiero później zaczynacie pracę i później ta praca może wyglądać w ten sposób, jest, jest ten rydwan, czyli ktoś na przykład może was wydelegować gdzieś indziej albo y, sprawić, że wasze życie po prostu przyspieszy, że tych obowiązków będzie więcej i że, mm, i żeby tutaj właśnie uniknąć takiej sytuacji, że nie brałem tego pod uwagę, nie wziąłem tego pod uwagę, że faktycznie ktoś się godzi na moje warunki, ale teraz moje życie będzie wyglądało w ten sposób, że będę miał więcej tych obowiązków, że, że będzie mi ten czas gonił, że po prostu będzie tego wszystkiego więcej i że żeby was to po prostu nie martwiło tak.
Że nie podołacie, o. Bo to jest, to jest na przeszkodzie, to żeby właśnie, głównie chodzi o to, żeby ten moment takiego sukcesu was nie zaślepił. A wasze myśli? Dziewiątka buław. Myśli macie takie, poradzę sobie ze wszystkim, poradzę sobie ze wszystkimi i ze wszystkim, dosłownie. Nie ma, nie ma takiej sytuacji, z której nie, z której nie mógłbym wyjść obronną ręką. Macie taką po prostu pewność siebie. Może to o to chodzi, że znaleźliście właśnie tego świętego Grala? Pentakli. Dwójka pentakli. Macie też taką siłę, ponieważ jest przy was ktoś, kto, kto wam tą siłę daje, kto mocno w was wierzy, kto, ktoś, kto widzi ten wasz potencjał. I tutaj to też może być tak, słuchajcie, specyficznie, ale jeżeli tutaj mi coś nie wyjdzie, na przykład z tą, nie wiem, z tą pracą, albo z tą relacją, albo z, z czymkolwiek, to mam plan B. Ktoś jest waszym planem B. Do kogoś się możecie zwrócić, ktoś po prostu przy was jest i to wam daje też siłę i taką właśnie moc, żeby, żeby sobie, żeby mieć takie poczucie, że sobie poradzicie, że, że tanio skóry nie, nie musicie sprzedawać, bo macie ten plan B. No. A przeszłość, czyli jak do tego doszło? Siódemka mieczy. W przeszłości to jest, słuchajcie, pokazane, że ktoś robił coś za waszymi plecami. Ktoś miał jakieś tajemnice. Albo też to, mógł, to mogło tak być jak najbardziej, ale też mogło być tak, że wy się godziliście na przykład na coś i nie byliście uczciwi wobec siebie, że na przykład, że to jest faktycznie zgodne z wami. Jest ta siódemka mieczy, czyli albo wy mówiliście, że dobrze, okej, pasuje mi to, będę to robił w porządku, ale tak naprawdę wcale nie chcieliście tego robić, czyli w przeszłości na przykład zawodowo zgadzaliście się na jakieś kontrakty albo na jakieś umowy, na jakąś pracę, chociaż wiedzieliście, że stać was na więcej, że potraficie więcej. Mogło tak być, jak najbardziej, ale też, zaraz to powiemy, ale też mogła być taka sytuacja, że ktoś z wami tak właśnie nie był do końca szczery. Ktoś miał jakąś tajemnicę i tak jakby właśnie ktoś coś robił za waszymi plecami. Ósemka mieczy, Marzyciel. Przy tej, przy tej karcie ósemki mieczy to już tutaj byk postanowił zdjąć tą opaskę z oczu i po prostu zobaczyć to. Faktycznie, że to, że ktoś coś robił za waszymi plecami w tajemnicy, już po prostu wiecie o tym. Przy tej karcie to jest tak, że domyślaliście się albo wiedzieliście, tylko nie chcieliście na przykład mówić, bo nie chcieliście Żeby była akcja, reakcja, wiadomo, powiecie, to ten ktoś będzie jakoś reagował, więc odpuszczaliście. To tutaj w przeszłości, tej niedalekiej, w tej sytuacji, po prostu ta opaska z oczu i to teraz widzę jasno, wyraźnie, że ktoś za moimi bokami coś robił, za moimi plecami. Albo jest tak, że to wy na przykład zaniżaliście ten standard wobec relacji, wobec jakiejś znajomości albo wobec pracy. Zaniżaliście i teraz po prostu jest ta opaska i że w końcu to widzicie i nie chcecie tego robić więcej. Marzyciel mówi o tym, że jest nowy początek. Zaufaj sobie, lęki na bok i róż nieznane. No. I wy macie taką energię w sobie, jest ta taka radość i taka, taka, takie poczucie, że ja to wszystko mam właśnie w sobie. No, fajna energia. Teraźniejszość. Czwórka pentakli. Mądre zarządzanie własnymi zasobami. Mądre decyzje biznesowe. Czyli mądrze będziecie zarządzać swoim czasem, swoją energią, swoimi pieniędzmi. Po prostu no, taka równowaga, ale też ym, coś nowego na przykład będziecie wchodzić, albo będziecie na przykład, nie wiem, jeżeli jesteście w rodzinie, to w jakimś związku partnerskim, to wy będziecie rozdzielać teraz finanse. Paź, paź mieczy, królowa kielichów. Nawet jeżeli to będzie sytuacja dla was nowa, to będziecie się tego uczyć z radością. Albo na przykład podejm- podejmiecie jakąś nową pracę, albo jakiś nowy na przykład układ z kimś i to będziecie, wy będziecie odpowiedzialni za to, żeby tam wszystko grało, żeby nie zabrakło pieniędzy, żeby to wszystko po prostu hulało. I to jest, to jest jakiś aspekt będzie dla was nowy, bo jest ten paź mieczy, będziecie się tego uczyć. Przejrzyj bardzo, bardzo dokładnie wszystkie dokumenty. Spostrzegawczy, logiczny ktoś. Ekscytujące wyzwanie intelektualne, coś nowego. Jest ta królowa kielichów, to tutaj jest, albo będziecie mieć taką osobę, do której będziecie na przykład mogli pójść, porozmawiać i to jest ktoś, kto was zrozumie tak bardziej emocjonalnie, że to jest dla was nowa sytuacja, ale chcecie podołać, chcecie po prostu zrobić tak, żeby było dobrze. Albo będziecie z taką miłością, serdecznością do siebie podchodzić, jak do najlepszego przyjaciela. Ale ogólnie super. To jest dosłownie, to jest tak jakby patrząc na te wszystkie karty, to ktoś tam coś tam kiedyś właśnie zrobił za waszymi plecami i wy to wyłapaliście, powiedzieliście, że dobra, koniec, teraz to ja się zajmę na przykład finansami albo tym swoim dobrobytem, albo tym wszystkim, co jest wokół mnie. Hmm. Tak też mogło być. Albo po prostu gdzieś wasz pracodawca nie docenił i teraz to wy chcecie stawiać warunki, idąc do jakiejś nowej pracy. Przyszłość, dziesiątka mieczy. Zakończenie sytuacji, które przynosi ulgę. Szansa na nowe szczęście, kamień serca, uporanie się z jakimś problemem. To jest zakończenie, bo to jest dziesiątka mieczy w tej talii. W ogóle to jest dziesiątka mieczy, to jest bardzo dobra energia, bo to jest zakończenie trudnej sytuacji. Miecze wszystkie do wiaderka. Koniec, zamknięty te- temat, wychodzę po prostu z tego.
Przemiana. Hmm. Gwiazda, kapłanka. Mocno będziecie czuć tą zmianę w Was, w środku. Nie tyle na zewnątrz to się będzie działo. Może będą osoby, które będą widziały, że, że się zmieniłyście, że się zmieniliście, że po prostu, że zaszła w Was taka zmiana, że teraz tak myślę, że dla części z Was to tak stwardniejecie, będziecie w takiej energii naprawdę twardej, zdecydowanej. I to jest ta przemiana, gwiazda, kapłanka. Będziecie właśnie czuć całym sobą, że, że troszkę jak, jak kamień, tak, taka będę, będziecie twardzi, ale, ale taka jest potrzeba. Tak, tak dobrze jest teraz, właśnie jest tak, trzeba to zrobić. Trzeba po prostu zejść z takiej, z takiego, z tych fantazji, z takiego myślenia życzy, życzeniowego, z tego, z tej energii jakoś to będzie. Po prostu schodzicie na ziemię mocno i, i macie zamiar tam zostać. Bierzecie sprawy w swoje ręce. No, ale ta przemiana jest mocno w was. W was jest taka zmiana po prostu. Że mam nauczkę, jeżeli to zarezonuje, mam nauczkę i już drugi raz to nie wejdę. A wasze nastawienie? Król Pentakli, koło fortuny. Król Buław, przepraszam, koło fortuny. Tutaj jest, wasze nastawienie jest takie, że, że ktoś was, albo kogoś po prostu źle oceniłyście, źle oceniliście w swoim życiu, albo y, ktoś was tak jakby, to jest taka energia, że ktoś coś robił w waszym życiu i wy z jakiegoś powodu, nie wiem, albo bardziej wierzyliście, wierzyłyście w tą osobę, albo sądziliście, że to, że te zmiany, które ta, ta osoba wprowadza do waszego życia, to jest dla, dla waszego dobra, a tutaj jest taka energia, że to jest ktoś, kto zmieniał swoje życie, dbał o siebie, dbał, dbał o swoje potrzeby, że te zmiany to były dobre, ten ktoś wprowadzał zmiany dobre dla swojego życia, nie dla waszego, o, coś takiego. Tylko że tutaj jest też, słuchajcie, kochani, że tak pokazane, że to nie jest ktoś, kto robił wam na złość, tylko nie wiem, tak jakbyście, albo na przykład, nie wiem, z kimś z, z kimś z rodziny, albo z przyjaciół robili, nie wiem, przyjaźniliście się na przykład z kimś i ktoś robi coś w swoim życiu, nie wiem, kupuje mieszkanie albo inwestuje w coś i wy macie takie, mieliście takie poczucie, że nie wiem, że to jest dla was dobre, a tutaj może tak, że was ktoś po prostu wyprowadził z błędu, że owszem, przyjaźnimy się, znamy się, nie wiem, kumplujemy się, jesteśmy kuzynami, czy cokolwiek, jakaś jest taka jakaś relacja pomiędzy nami, ale ty masz swoje życie, ja mam swoje życie. O, coś takiego, że, że tak jakby wam to uzmysłowi, że każdy dba o siebie.
Że po prostu sam jesteś kowalem swojego losu, że to, to jest, bo to jest dobra energia, że tutaj nawet ten ktoś mógłby być zaskoczony, jak wy powiecie, że, że na przykład sądziliście, że to, nie wiem, do jednej, do jednej bramki gracie. No. No coś takiego. Może tak specyficznie, nie dla każdego. Mądry doradca. No. Ale w momencie, jak sobie to uświadomicie i na przykład i, i będziecie teraz właśnie stawiać na siebie i budować swoje życie i tak mocno i zdecydowanie, no to jest ktoś, kto wam na przykład podpowie, słuchaj, chcesz zainwestować, ja ci pokażę jak, powiem ci, jak to robić, jak masz się tym zająć, ale ja mam swoje, ty masz swoje. No. Czynniki zewnętrzne, siódemka pentakli. No tu jest inwestycja, inwestycja w siebie, inwestycja w coś. Czyli będziecie wchodzić w taki etap swojego życia, gdzie trzeba będzie zainwestować czas, energię w budowanie na przykład czegoś, albo to jest, nie wiem, otworzycie własną działalność, tak też może być, zajmiecie się czymś takim, ale trzeba będzie tak jakby dużo pracy w to włożyć, zanim te zyski przyjdą. Tutaj z zewnątrz też może być, kochani, taka energia, drogie byki, że ktoś wam na przykład uświadomi to, że, że trzeba zainwestować, a potem trzeba poczekać. Że nie, że nie, żeby się niepotrzebnie, na przykład, że to są niepotrzebne zmartwienia. Jeżeli coś inwestujecie, a od razu nie ma tego zysku, że być może właśnie to jest, może to jest ten, ta mądra, mądry doradca, ta osoba, która tutaj już zainwestowała, która już coś robiła, właśnie ktoś tak jakby wam to uświadomi, że zainwestuj, poczekaj, ciesz się tą drogą do tego celu, aż uzyskasz na przykład jakieś zyski. Piątka mieczy. Mag. I tutaj też wam może to uświadomić, że z zewnątrz przychodzi ktoś, kto nie jest waszym wrogiem, ktoś, kto nie chce dla was źle, ktoś, kto tutaj może być tak, że to wy w jakiś sposób źle oceniłyście intencje tej osoby albo kogoś, kto po prostu się zajmował właśnie swoim życiem. Coś takiego się tutaj pokazuje, a to jest ktoś, kto może wam pomóc, ale ty masz swoją działkę, masz swoją pracę, inwestujesz w coś innego, ja inwestuję w coś innego. Ale jeżeli potrzebujesz mojej pomocy, ja ci mogę pomóc, mogę cię wesprzeć, mogę ci powiedzieć, jak to, jak to trzeba robić. To jest ktoś taki, piątka mieczy i mag, więc zamiast się na przykład, nie wiem, kłócić albo w jakiś sposób mieć pretensje do tej osoby, jakieś żale, ta piątka mieczy, bo to jest, piątka mieczy to jest taka energia, że każdy ma swoją rację. I tutaj nie ma wygranej, każdy ma swoją rację, nie dochodzimy do żadnego porozumienia, bo, bo ktoś uważa, że zrobił dobrze, ktoś uważa, że też ma swoją rację, swój punkt widzenia i, i, i że to jest, to jest prawidłowe. Więc taka energia, więc zamiast to robić, zamiast wchodzić w coś takiego, w taką energię konfliktu, gdzie nie ma tego rozwiązania, jest mag. No to tutaj właśnie ktoś Wam pokaże tą drogę, czyli inwestuj, ucz się, nie wiem, korzystaj z tego daru, który masz w sobie, to, że potrafisz czymś się na przykład dobrze zająć, potrafisz coś dobrze robić, potrafisz, nie wiem, coś rozkminić na przykład jakąś sytuację, żeby się tym cieszyć i powoli wchodzić w coś nowego.
Dwójka kielichów. Może macie przy sobie właśnie przyjaciela. To nie jest, to jest tak jak właśnie powiedziałam wcześniej, że to nie jest ktoś, kto jest waszym wrogiem albo takim nieprzyjacielem. Może nie tyle wrogiem, ale nieprzyjacielem, kimś, kto chce dla was źle, tylko to jest ktoś, kto jest dla was przyjacielem, chce wam pomóc, tylko po prostu to był ktoś zajęty swoim życiem. Nadzieje lub obawy. Świat. Że podążacie dobrą drogą, właściwą dla was. Że ta przemiana, która w was następuje, jest dla waszego dobra, że to wam otworzy kolejne nowe drzwi w życiu. Ego. I czwórka kielichów. Tutaj jest, cały czas pokazuje się sytuacja z tym kimś, że jest ego i ta czwórka kielichów. Macie też nadzieję na to, że to, że to ego tak jakby nie popsuje waszych relacji, że, że to wasze ego nie popsuje waszych relacji, waszego połączenia, że po prostu wasza duma nie wygra, że tą dumę w jakiś sposób schowacie do kieszeni i bo tutaj jest takie jakieś niezrozumienie tej intencji tej osoby. I czwórka kielichów też, że, że to jest ktoś, kto jest dla was przyjacielem, ale ktoś, kto ma właśnie osobne, odrębne życie i że wy będziecie w stanie to zrozumieć, a nie, jest ta czwórka kielichów, nie być takiej energii oczekiwania, aż ten ktoś jednak okaże się takim człowiekiem, jak ja myślałam, że jest. Że to jest ktoś, kto jest, nie wiem, bardziej za mną, bardziej tak jakby przy mnie, coś takiego. Jeżeli to wami kompletnie nie rezonuje i słuchając mnie teraz nie macie nikogo takiego, to sprawdźcie ascendent Księżyc Wenus, znak wedyjski, ale jeżeli jest ktoś, kto mnie słucha i ma taką relację z kimś, gdzie właśnie tak jakby ktoś miał inne intencje, a wy to odebraliście całkiem inaczej, to tutaj jest mocno pokazane, że to jest ktoś, kto nadal chce być waszym przyjacielem, ale na innych zasadach niż, niż wy to widzieliście. Jaki rezultat? Dwie karty wyszły. Kochankowie i rycerz y, mieczy. Otwórz się na prawdziwą miłość, bliską przyjaźń. Wybieraj sercem. Tutaj są kochankowie, ale to jest rycerz mieczy. Odpowiadając na wyzwania, kieruj się intelektem i nie emocjami. Nagłe lub nieoczekiwane zmiany. I tutaj może właśnie chodzić o to, że może byk po prostu myślał, że ma przy sobie kogoś, gdzie to jest jakaś romantyczna mm, historia, że ktoś, że ktoś nawet jeżeli jest waszym przyjacielem, to, to się, ta sytuacja się przemieni, ta relacja przemieni się w miłosną historię, w romantyczną.
Tak, tak się to pokazuje, że mieliście przy sobie kogoś, ko-, gdzie po prostu wyłapałyście, wyłapaliście sygnały, że może być z tego coś więcej. I owszem, może być, ale tak jak jest na teraz pokazane, to może być naprawdę piękna, głęboka przyjaźń. I to jest bardzo cenne. To jest ktoś, kto jest po prostu przy was, ale intencje tej osoby są właśnie, mogę być twoim przyjacielem, mogę być twoim wspólnikiem, mogę ci doradzić, co masz robić w życiu, ale to nie jest ktoś, kto na tą chwilę chce na przykład być z wami. Tak całym sobą. Rycerz mieczy. I tutaj w jakiś sposób się <clears throat> o tym po prostu przekonacie, że to jest, to jest połączenie, ale to nie jest, to nie jest takie, jak wy to widzieliście. To, to jest pewnie dla części z was. I może dlatego właśnie, żeby znaleźć, że to, to wszystko, co, czego szukacie tam na zewnątrz, to macie w sobie. Rycerz Pentakli, Ósemka buław, Dziewiątka Pentakli. Myślę, że utrzymacie tą, tą znajomość, tą relację. Ona będzie już teraz wyglądała inaczej, ale nadal, nadal pomiędzy wami będzie, będzie się dużo działo, nadal będzie dużo komunikacji, nadal po prostu będą rozmowy, nadal będziecie gdzieś jeździć, coś razem robić. Dziewiątka Pentakli przy, ty, przy rycerzu Pentakli mówi o tym, że ale teraz faktycznie na, nawet jeżeli w tym jednym kierunku, to na dwóch osobnych torach. Nawet jeżeli wasze drogi będą szły w tym samym kierunku, to będą dwie, dwie osobne drogi. Nie jedna wspólna, tylko dwie osobne, nawet jeżeli blisko siebie. To jest ktoś, kto może wam pomóc, ale po prostu to jest ktoś na zasadzie przyjaciela, kolegi lub przyjaciółki. No, nie, nie, nie razem jedną tą drogą, tylko będziecie szli obok siebie, ale to są dwie drogi osobne. Każdy z was będzie osobno na tej drodze szedł. A jaka rada dla byka? Ósemka kielichów, cesarzowa, czwórka buław. Tutaj jest pokazane, że y, może tak macie, że jak już y, zabieracie te emocje z jakiejś relacji, z jakiegoś połączenia właśnie, tutaj jest y, ta energia ósemka kielichów, trzeba iść do przodu. Decyzja dokonania zmian życiowych, zmiana priorytetów, opuszczenie. To tutaj jak już, to, jak już wejdzie w was ta decyzja, że wy chcecie to zrobić, to już jest, tak się to pokazuje, że tak trochę nieodwołalnie jest ta cesarzowa, czyli jak jest decyzja, to konsekwentnie nie, czyli emocjonalnie faktycznie te emocje zabieracie z tej relacji. Będzie taka jest rada, czyli że, że można to zrobić, można po prostu utrzymać tą relację, nie angażując się aż tak emocjonalnie. Cesarzowa, czwórka buław. Ale możecie świętować to, że nadal jesteście dla siebie przyjaciółmi, nadal tworzycie coś, co jest dobre dla was, tylko tyle, że już trochę osobno, bardziej osobno niż razem.
Rycerz kielichów, sprawiedliwość. No dosłownie jest takie pokazane, słuchajcie. Ciekawa jestem, yy, dla kogo to będzie, no. Napiszcie mi w komentarzach, bardzo Was proszę, czy to z Wami rezonuje, bo tutaj jest, jest rycerz kielichów i sprawiedliwość, że tak jakby właśnie teraz w lutym zdacie sobie sprawę z tego, że mm, tak jakby no, źle kogoś oceniłyście, oceniliście, chyba że to jest odwrotna sytuacja i to Was ktoś na przykład tak wziął pod uwagę, że coś będzie z tego więcej, a Wy od początku zakładaliście, że nie. No bo tu jest ten, tak jakby po prostu czyjś przejaw przyjaźni, takiej dobrej woli, nie wiem, uśmiech, to, że się ktoś uśmiechał, żartował, flirtował z wami lub tak jak mówię odwrotnie, to po prostu teraz w lutym się okaże, że nic za tym dalej się nie kryje. To jest miłe, ale nic za tym dalej nie ma. Bo to, a za to jest, znaczy romantycznie, bo przyjaźń, tak jak mówię, ktoś może się doradzać, przyjaźnić się z wami bardzo mocno. Przesłanie jakie? Tęczowy kwarc tytanowy. Wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, o którą pytasz. No proszę, jak pięknie te karty współpracują. Istnieje wiele, istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Czyli to pewnie jakby, jakbym się zagłębiała w to głębiej, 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 to by wyszła taka piękna historia, no bo tak to wygląda, że to jest wielo, wielowarstwowe. Drogie byki, napiszcie mi w komentarzach lub w mailach amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, jak to z Wami rezonuje, jak Wy to widzicie. Jeżeli ktoś ma ochotę mi postawić kawusie, to ja mogę przesłać namiary. Właśnie teraz już dzisiaj dostałam jedną taką opłatę i to jest bardzo miłe. To jest bardzo miłe, mnie to bardzo cieszy, bo to znaczy, że, że ktoś jest razy, że po prostu rezonują za, za, z tą osobą moje czytanie, a dwa, ja czuję taką wdzięczność i że ktoś jest mi wdzięczny za to. O, tak to działa. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, powodzenia i dajcie mi znać.